Dzień dobry, moi drodzy.
Dzień dobry.
Dzisiaj zaczynamy nasze zadanie projektowe. Będzie polegało na stworzeniu mebli przez Was. Na ławkach macie już teraz przygotowane różnego rodzaju kartki, różnego rodzaju koloru i zgodnie z tym kolorem za chwilę wylosujecie swoje grupy.
Dobre rozpoczęcie lekcji rzutuje na przebieg całych zajęć. Widać spokój, przyjazne nastawienie i przygotowanie nauczycielki.
Tosia, proszę. Oczy w górę. Zostajesz.
Zadanie zapowiada się interesująco. Uczniowie mają przygotować z kartonów projekt mebli. Kontekst praktyczny wpływa na motywację dzieci.
Czy to jest jasne? To działajcie. Tu są nożyczki, jest taśma w razie czego.
Powtórzone polecenie „działajcie” stanowi jedyny komentarz do zadań na karcie pracy i do kryteriów sukcesu. Zadaniem uczniów jest doczytać resztę. Od początku lekcji nauczycielka zdaje się na samodzielność i kreatywność uczniów. Uczniowie przymierzają pudełka do siebie, manipulują nimi, dzięki czemu rozwijają wyobraźnię przestrzenną. W praktyce sprawdzają swoje pomysły, od razu przykładając figury. Wykorzystane zostały przedmioty z życia codziennego.
Pokazanie matematyki w praktycznym kontekście mocno aktywizuje uczniów. Świat matematyki abstrakcyjnej, sformalizowanej, używającej swoistego języka zostaje oswojony, staje się bliższy rzeczywistości. Zadanie polegające na zbudowaniu modeli mebli pozwala nie tylko na liczne przeliczenia związane z geometrią przestrzenną. Pozwala także na rozwinięcie kreatywnych pomysłów. Dzięki temu, że zadanie daje dużą swobodę, mogą powstawać przeróżne, ciekawe projekty. Zmierzenie wymiarów pudełka jest potrzebne do wykonania zadania. Właściwe położenie linijki warunkuje pobranie odpowiedniego wymiaru. Tej informacji nie ma w instrukcji. Trzeba praktycznie wymyślić, które wymiary są potrzebne i jak przyłożyć linijkę. Dla dziecka nie jest to oczywiste. Ręczne tworzenie modeli, brył, prac projektowych jest coraz rzadsze. Niesłusznie rezygnuje się z prac typowo techniczno-manualnych, które wymagają precyzji i wprawy. Manipulacje palcami stymulują pracę mózgu i wpływają korzystnie na proces uczenia się. Uczeń rysuje siatkę bryły, chociaż nie było tego polecenia na karcie pracy. Pokazuje to, jak konkretne zadanie, model do wykonania, motywuje dzieci do dodatkowych działań, nieujętych w obowiązkowym zadaniu.